Po zrzuceniu ze schodów rewidującego pedagoga Piotr stał się bożyszczem uczniów pana Kozdroja. Gdy przechodził, usuwano mu się z drogi. Nieznajomi chłopcy kłaniali się na ulicy, a zawsze i wszędzie witały go wesołe uśmiechy uwielbienia i oczy roziskrzone od wdzięczności. Piotra gniewała ta sława podmiejska, ale gniewała powierzchownie. W głębi polubił ją i przyzwyczaił się do swej wielkości. W pierwszych dniach kwietnia, gdy był wieczorem sam w mieszkaniu, ktoś zastukał do drzwi. Po chwili wszedł jeden ze spiskowców, wysoki, szczupły blondyn z niebieskimi oczami. Był to główny winowajca, o ile można było wnioskować z rozmaitych szczegółów. Wśród niezgrabnych ukłonów, czerwienień się i poblednięć, jąkając się i bełkocąc nieumiejętnie rosyjskie wyrazy, uczeń ów wyłuszczał jakąś prośbę. Piotr poprosił go do swego salonu, czyli do drugiej izdebki, usadowił na krześle i poczęstował papierosami. Uczeń tłumaczył szeroko i długo, coraz bardziej zawila, nawet w miarę jak się uspokajał ze świadomą i umyślną zawiłością, jakąś rzecz o książkach. Piotr tyle mógł zrozumieć, że pewne kółko gimnazjalne miało pewną biblioteczkę, że wskutek zrzucenia ze schodów tapira odbywają się istne orgie rewizyjne w poszukiwaniu owej biblioteczki, gdyż jeden podły wsypał. Ponieważ zaś całe kółko może być wsypane, jeśli złapią biblioteczkę, a zniszczyć jej niepodobna, więc kółko ośmiela się prosić, czyby pan porucznik nie raczył przechować owej biblioteczki w swej spiżarni. Propozycja taka nie była wcale przyjemna. Pan porucznik nie miał zamiaru wchodzić w spółkę z tymi młokosami. Nie znał ich wcale, nie rozumiał, nie wiedział, czego chcą. Jednakże żal mu było biblioteczki i wstyd odmówić podobnym frantom rzeczy tak drobnej. Po chwili wahania zgodził się na warunkach następujących. Skrzynka będzie postawiona w otwartej spiżarni bez jego woli i wiedzy. Sam spiżarnię zamknie. O fakcie przyniesienia skrzyni będzie wiedziała tylko jedna osoba, to jest sam petent. Nazajutrz rano, zajrzawszy do spiżarni, Piotr dostrzegł w jej rogu odrapaną walizę związaną szpagatem. Przez ciekawość i dla powzięcia wiadomości, co też to za skarby mieszczą się w tej ściganej książnicy, rozwiązał szpagat i zamknąwszy się w komórce, przejrzał zawartość. Była to najbezwzględniejsza zbieranina druków. Rzeczy cenne leżały obok ramot, nowe studia filozoficzne i prace z zakresu historii, obok starych śmieci i strzępów, poezję Mickiewicza, Słowackiego i inne, obok dodatków powieściowych do jakiejś gazety, przekłady z obcych języków obok starych, pożółkłych broszur politycznych. Niektóre z tych książek zastanawiały rozmaitością swego druku.
Tytuły i pierwsze stronice ich pochodziły skądinąd niż zawartość środkowa. Jakaś na przykład, wnosząc z tytułu powieść angielska bezimiennej autorki, a wewnątrz dzieje powstania listopadowego spisane przez Mochnackiego. Albo z wierzchu niby to jakieś niepłodne ziarnka i szczere plewy, wydane najcenzuralniej, a w środku poezje gorzkie i smutne, drukowane za dawnych lat w Lipsku, zaiste dla wnuków. Piotr zrazu przez ciekawość, a później z rosnącą pasją począł czytać te tomy i świstki. Bezsilne, omdlałe poezje i szorstkie, krzykliwe, jakby z twardych patyków, gwoździ i drutów kolczastych ukręcone broszurki społeczne. Przejścia swe miłosne troski, bóle, załamania się i zatoczenia, od których niejednokrotnie dolatywał aż do brzegu przepaści, spędzał teraz w towarzystwie tych ściganych druków. Pocieszał się nimi, rozrywał, nieraz upajał. Ogień miłości zapalał ognie zawarte w wierszach dawnych poetów. Płonęły nieznane dotąd wyrazy i jak żywa muzyka ozwały się przecudne dawne rymy. W dziwnych na poły dostępnych słowach ledwie poznanego języka znalazł się wyraz dla tajnych kurczów, szlochów, westchnień i radosnych łez duszy. Zdarzało się teraz Piotrowi późno w noc albo w rosyjskim towarzystwie powtarzać na pamięć dla uciszenia serca jakąś prawdziwą strofę niewiadomego dlań poety, wymyślać się, wywiadywać i wczuwać w skojarzenia dźwięków, które zdawały się wszystko wiedzieć, wszystko rozumieć, aż do najtajniejszej głębiny. Pisarze, o których istnieniu nie wiedział nic zgoła, stawali się towarzyszami czującymi, rzeszą braterską, co jak chór westchnieniem odpowiadał na każde westchnienie. Niejasne wyrażenia mowy posiadały urok podwójny. Wżerały się w serce rozpłomienione od miłości, zahaczały o nie i nitowały z nim na zawsze. Z drugiej strony najróżnorodniejsze dziedziny myśli polskiej, uwięzione w szpargałach uczniowskiego kuferka, przemówiły do czytelnika nowego tysiącem ust. Piotr począł wgryzać się nocami w zagmatwane sploty umysłowania polskiego w XIX stuleciu, w dziwaczne narośle i przerosty, w czucia, które się stały myślami plemiennymi, w samoobłudy, które były i są najoczywistszymi lekarstwami od śmierci ducha. Zatapiał się w historię błądzeń ponad przepaściami szalonego Orlanda Polski, w bohaterstwo i tęsknotę anielskich duchów i w żywot martwego jej kadłuba, węszącego, gdzie jest żer i spokój, w dzieje dwu potęg i motorów najgłębszych wszystkiego, pieniędzy i katolicyzmu. Po upływie pewnego czasu wytworzył się od tego czytania w jego pojęciach jako stan stały chaos, w uczuciach popłoch. Pragnąc znaleźć wyraźne dyrektywy, czytał coraz systematyczniej i uważniej książkę po książce. Kupił sobie szczegółowy i obszerny słownik polsko-rosyjski i nad niektórymi szpargałami prowadził formalne studia. Wychowanie w sferze rosyjskiej, żołnierska od najwcześniejszego dzieciństwa prostolinijność dyscypliny i tresury, matematyczne postawy rozumowania, rosyjska pryncypialność w sposobie ujmowania zjawisk zewnętrznego i wewnętrznego świata, wszystko to nie pozwalało znieść, strawić i wchłonąć zakresu rozbieżności i rozpylenia polskiej myśli błądzącej jak żywe srebro między biegunami ekstazy i abnegacji, myśli bez steru i kompasu. Ileż to razy Piotr Rozłucki tłukł w jakąś książkę pięściami i rugał ją ostatnim sobaczym moskiewskim wyzwiskiem, patrząc jak się łamie, chwieje, błąka linia jej kierunku, jak siła jej pęka i leci. Sam szatan wie dokąd. Jedno w tych książkach polubił. To wieść o nieistniejącym, zapomnianym wojsku polskim. Legendę o wodzach, co w wieczność odeszli z rozpaczą, ręce załamawszy na pancerz, sprawy swej nie dosięgnąwszy włócznią, przegrawszy wszystek swój zamysł wojenny. Polubił połamanych mieczów polskich szczęko zardzewiałe pochwy, rozbitych ostrołęckich armat hurgot i łoskot, konnicy zbieganej pod Grochowem tentent. Począł wmyślać się cierpliwie w klęski dalekie, dalekie. Głęboki dla nich poczuł szacunek i żal.